Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnio poznaliśmy nowe liczby, ułamki zwykłe. Wiemy, że ułamki wyrażają część całości. Zapisujemy je przy pomocy kreski ułamkowej. Nad kreską zapisujemy licznik, a pod kreską mianownik ułamka zwykłego. Umiemy już porównywać ułamki, a dziś nauczymy się je skracać i rozszerzać. Przypatrzmy się tym dwóm prostokątom. Pierwszy prostokąt kolumny i pięć kolumn. Cały prostokąt mogę podzielić na pięć kolumn i pomalowałam dwie z nich. W takim razie, jaka część prostokąta została pomalowana na żółto? Ktoś powie, i my, myślę, że nie jedna osoba, że dwie piąte. I jest to jak najbardziej poprawna odpowiedź. Ale z drugiej strony ktoś może zauważyć, zaraz, zaraz, mój prostokąt składa się z piętnastu kwadracików, z czego sześć jest w kolorze żółtym. Zatem sześć piętnastych prostokąta jest pomalowana na żółto. I kto ma rację? Moi drodzy, oba sposoby rozumowania są poprawne, obie osoby mają rację, a te dwa ułamki, dwie piąte i sześć piętnastych, tak naprawdę to są równe ułamki. One są zapisane przy pomocy różnych cyfr, ale oznaczają tę samą wartość. Powstał ułamek piętnastych z ułamka dwie piąte. Co zrobiono z licznikiem i z mianownikiem? Co zrobić z dwójką, żeby otrzymać szóstkę? Co zrobić z piątką, żeby otrzymać piętnastkę? Otóż, moi drodzy, licznik i mianownik dwie piąte został podzielony, pomnożony, przepraszam, przez trzy. dwa razy trzy to sześć. pięć razy trzy to piętnaście. Drugi rysunek. Podzieliłam prostokąt poziomymi odcinkami na trzy wiersze, z czego dwa są zielone, czyli dwie trzecie prostokąta jest pomalowane na zielono. Ale z drugiej strony prostokąt składa się z piętnastu kwadracików, wśród których dziesięć jest zielonych. Zatem na zielono pomalowano dziesięć piętnastych prostokąta.
Te ułamki są równe. Skąd się, jak z dwójki zrobić dziesiątkę? Jak z trójki zrobić piętnastkę? Tym razem licznik i mianownik pomnożono przez pięć. I otrzymano ułamek dziesięć piętnastych. Aby rozszerzyć ułamek, taka operacja zwiększania, mnożenia licznika i mianownika przez tę samą liczbę nazywa się rozszerzaniem ułamka. Żeby rozszerzyć ułamek, należy licznik i mianownik pomnożyć przez tę samą liczbę, ale różną od zera. Otrzymamy nowy ułamek po rozszerzeniu, ale ten ułamek ma taką samą wartość jak ułamek przed rozszerzeniem. Poćwiczmy rozszerzanie ułamków. Liczbę jedną drugą, ułamek jedną drugą mamy rozszerzyć przez trzy, czyli licznik i mianownik pomnożyć przez trzy. jeden razy trzy, trzy. dwa razy trzy, sześć. Rozszerzmy ułamek dwie piąte przez siedem. Mnożymy licznik dwa przez siedem i mianownik pięć przez siedem. Po wymnożeniu otrzymujemy ułamek czternaście trzydziestych piątych. cztery siódme rozszerzamy przez cztery. cztery razy cztery, szesnaście. siedem razy cztery, dwadzieścia osiem. szesnaście dwudziestych ósmych. Bardzo proszę, przejdziemy do kolejnych przykładów zadania pierwszego z poziomu. Spróbujcie teraz samodzielnie wykonać kolejne przykłady. trzy ósme po rozszerzeniu przez trzy, co otrzymamy? dziewięć dwudziestych czwartych. Gdy jedną czwartą rozszerzymy przez pięć, to otrzymamy pięć dwudziestych. Gdy trzy siódmą, siódme rozszerzymy przez dwa, to otrzymamy sześć czternastych. Bardzo ładnie. Teraz zadam Wam pytanie, jak z ułamka sześć piętnastych wrócić do ułamka dwie piąte. Jeszcze przyjrzyjmy się lustraniu, skąd te ułamki nam brały.
Jak z ułamka sześć piętnastych wrócić do ułamka dwie piąte? A jak otrzymałam szóstkę z dwójki, dwójkę pomnożyłam przez trzy. To teraz szóstkę powinnam podzielić przez trzy i otrzymam rzeczywiście dwa. A co się dzieje z mianownikiem? Podzielę przez trzy, otrzymam pięć. Zgadza się. Co tu zrobić z dziesiątką i piętnastką, z licznikiem i mianownikiem, żeby otrzymać dwie trzecie? Wcześniej ułamek dziesięć piętnastych otrzymałam w przemnożeniu licznika i mianownika przez pięć. To teraz podzielę. dziesięć podzielić przez pięć to dwa. piętnaście podzielić przez pięć to trzy. Moi drodzy, takie dzielenie licznika i mianownika samą to taką operację nazywa się skracaniem ułamka zwykłego. Dzielenie licznika i mianownika ułamka zwykłego przez tę samą liczbę, ale koniecznie różną od zera, nazywamy skracaniem ułamka. Nowy ułamek po skróceniu jest zapisany przy pomocy już innych cyfr, ale nadal ma taką samą wartość, co ułamek przed skróceniem. Trzy przykłady z poziomu B z zadania pierwszego. Mamy dziewięć dwunastych skrócić przez trzy, czyli podzielić licznik i mianownik przez trzy. dziewięć podzielić przez trzy to trzy. dwanaście podzielić przez trzy to cztery. Czyli ułamek dziewięć dwunastych po skróceniu to trzy czwarte. Skracamy ułamek siedem dwudziestych pierwszych przez siedem. siedem podzielić przez siedem to jeden. dwadzieścia jeden podzielić przez siedem to trzy. siedem dwudziestych pierwszych to inaczej jedna trzecia. cztery dwunaste dzielimy przez cztery. cztery podzielić przez cztery jeden. dwanaście podzielić przez cztery to trzy. I bardzo proszę, jeszcze zróbcie samodzielnie trzy przykłady. Przykład D. trzy dziewiąte dzielimy przez trzy i otrzymamy jedną trzecią. Ułamek piętnaście dwudziestych dzielimy przez, skracamy przez pięć i otrzymujemy liczbę trzy czwarte.
Po skróceniu ułamka cztery szóste przez dwa otrzymamy ułamek dwie trzecie. Bardzo ładnie. Teraz przejdziemy do troszkę zadania, a mianowicie nasze polecenie brzmi skróć ułamek. Powróćmy jeszcze do poprzedniego poziomu. Jakie tam było polecenie? Skróć ułamek przez podaną liczbę. I tak naprawdę od razu wiedzieliśmy, przez co trzeba podzielić licznik i mianownik. A teraz jest trudniej, bo my musimy zgadnąć, przez co podzielić licznik i mianownik. Czyli musimy zgadnąć liczbę, przez którą się dzieli i licznik, i mianownik. No to zapewne niektórzy z Was zauważyli, że zarówno osiem i dwanaście to są liczby parzyste, czyli dzielą się przez dwa. No dzielimy. osiem przez dwa to cztery, dwanaście podzielić przez dwa to sześć. Skróciliśmy ułamek osiem dwunastych przez dwa. Ale czujemy niedosyt, bo nadal jeszcze liczby w liczniku i mianowniku są parzyste, a to oznacza, że nadal mogę otrzymany ułamek jeszcze skrócić przez dwa. cztery podzielić przez dwa to dwa. sześć podzielić przez trzy, przez dwa, przepraszam, to trzy. Ktoś mógłby od razu ósemka, jak i dwunastka dzielą się przez cztery. osiem podzielić przez cztery to dwa. dwanaście podzielić przez cztery to trzy. Oba sposoby są prawidłowe. Ten, ta metoda jest po prostu dłuższa, ale na pewno skuteczniejsza, jeśli w liczniku i mianowniku będą duże liczby. Wtedy będzie Wam trudno odgadnąć taką największą liczbę, przez którą mogę podzielić licznik i mianownik. I wtedy warto skracać etapami. Drugi przykład. czternaście trzydziestych piątych. W liczniku liczba parzysta dzieli się przez dwa, ale czy mianownik dzieli się przez dwa? Nie. Więc nie możemy skrócić przez dwa. Ale jeśli czternaście podzielę przez dwa, to otrzymam siedem. A to oznacza, że czternastkę mogę podzielić przez siedem. To może i licznik, i mianownik mogę podzielić przez siedem. Czy trzydzieści pięć dzieli się przez siedem? Tak. Ułamek czternaście piątych skrócimy przez siedem. czternaście przez siedem to dwa, trzydzieści pięć przez siedem to pięć. Wróćmy jeszcze do zadania. Jak już zauważyliśmy, skracając, musimy odgadnąć, przez co się dzieli liczba z licznika i liczba z mianownika. W tym momencie warto sobie przypomnieć cechy podzielności liczb. Przypomnijcie mi, kiedy liczba dzieli się przez dwa? Wtedy, kiedy jej ostatnia cyfra, cyfra jedności, jest liczbą parzystą podzielną przez dwa, czyli może na końcu być liczby zero, dwa, cztery, sześć bądź osiem. Kiedy liczba dzieli się przez pięć? Gdy jej ostatnia cyfra, cyfra jedności, to pięć albo zero. Kiedy liczba dzieli się przez dziesięć? Gdy jej ostatnia cyfra, cyfra jedności, to zero. I przypomnijmy sobie jeszcze cechy podzielności przez trzy i dziewięć. One y, troszkę są inne niż te, które wymieniłam. Kiedy liczba dzieli się przez trzy? Jaki musi być spełniony warunek, żeby liczba dzieliła się przez trzy? Otóż trzeba do siebie dodać cyfry liczby, na przykład jeden plus dwa to trzy. Gdy suma cyfr dzieli się przez trzy, to i cała liczba dzieli się przez trzy. trzy podzielić przez trzy i jeden. Dwunastka dzieli się przez trzy. Czy trzydzieści pięć dzieli się przez trzy? Nie, bo trzy plus pięć równa się osiem, a osiem nie dzieli się przez trzy. Liczba dzieli się przez dziewięć. Liczba dzieli się przez dziewięć, gdy suma jej cyfr też się dzieli przez dziewięć. O, na przykład czterdzieści pięć się dzieli przez dziewięć, bo cztery plus pięć to dziewięć. Bardzo bym chciała, żebyście po obejrzeniu filmu dokończyli yy, przykłady z, z poziomu C, czyli skrócili te ułamki, postarali się, żeby na końcu już otrzymać takie ułamki, które się bardziej nie da skrócić. Oraz chciałabym, żebyście w zeszycie ćwiczeń wykonali, rozwiązali trzy zadania ze strony sto ósmej. Do usłyszenia.